Siemano, tu grupa Zagrajmy w Battlefield Heroes. Dzisiaj, teraz gram na mojego kolegi koncie. Dzisiaj wylosowałem mu dwa strzały do bazuki. Chcę zobaczyć, jak to się sprawuje. Dzisiaj pokażę wam Super Szwajcara, Projekt Omega i pogromcę czołgu. No to gramy. A już atak lotniczy. No, Projekt Omega jest bardzo, bardzo dobry. Strzelec bez Projektu Omega to nie strzelec. Projekt Omega, zauważcie, że ściąga i na blisko, i na daleko. Na komandosów jest bardzo dobry wiązka laserowa, ale na jakichś strzelców albo żołnierzy, a to lepiej używać normalnych strzał. O, nikt mnie jeszcze nie zabił. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I jest gościu. O, cicho. Schował mi się. Następny. Ja gram na mojego kolegi koncie, bo mnie poprosił. A ja umiem grać na strzelcu, bo ja mam strzelca z 24 levelem, więc umiem grać. I następny. Aj. Mogła być chociaż ta głupia asysta. No ale cóż. Aj, AK-78. No, pierwsze miejsce, 7-1.
Widzicie, że ja umiem grać na strzelcu. Następny. Dostał. Aj. Ale jak ja grałem na strzelcu, to bardzo dużo spotykałem tonik nobów. Tonik noby, kurde, jak oni już mają krytyczny stan, to biorą tonika i... Ale i tak się ich da pokonać. Tonik noby zazwyczaj są bardzo cięcy, a dużo ich tu, dużo ich tu. Kurde, gdzie oni nawalają? Ja się obrócę, a już tu pięcio wychodzi. No, tego sobie zdejmę. Chodź, chodź, chodź. Come on, come on, chłopczyku, come on, come on, come on, come on. Poszedł, tego spróbuję trafić. Aj, on mnie trafił. Skubany. Z każdej strony mnie otaczają. A, no znowu. No, jak się ma tak powyżej 20 levelu, tak 18, takie coś, to już się gra z 30. Ale no 30, no oni ma, każdy 30 ma swoją taktykę. Ja na przykład teraz mam u kolegi na 10 levelu i też mi się dobrze gra, bo też mam swoją taktykę. A ja wam dzisiaj pokażę właśnie. Teraz Super Szwajcar. Super Szwajcar bardzo, bardzo, ale to bardzo jest dobry na blisko. Na blisko to nikt nie ma z nim szans. Bardzo często mają go 30 levele i właśnie sobie go kupiłem, bo chciałem go zobaczyć, jak się sprawuje. Bo 30 mnie ciągle tym zabijają i uznałem, że to jest chyba dobre. O, projekt, o, ja, aj. Dwóch ich było. Mój kolega już nie chciał tam za bardzo wydawać kasy i sobie kupił pogromcę czołgów. No, dzisiaj właśnie, jak mówiłem już na początku odcinka, wylosowałem na nim dwa strzały w pazurze. Samolot.
A jaście. Zaraz ściągnę tego gostka. Jeszcze lada moment. No, asysta, aj. Było blisko. Takich gości trzeba zachodzić od tyłu. No i już nie wiedział, co się dzieje. Oj, kradziony, aj. Kradziony super Szwajcar. Mówiłem, że teraz nie chciało mi się już przełączyć, bo by mnie i tak zabił. Ale mówiłem, że że Super Szwajcar jest o wiele, o wiele lepszy na blisko. Tu jak widzicie, mój kolega wylosował sobie wzrost w ten życia. O, oś ty kurde.